Historia na dziś. Samotność. Żył sobie młody człowiek, Rafał, który przez całe życie czuł się niezwykle samotny. Bardzo to przeżywał, a poczucie osamotnienia było jego największym zmartwieniem. Pewnego dnia spotkał wędrowca, mędrca, którego nazwał joginem. Rafał zwierzył się joginowi, powtarzając wielokrotnie, jak bardzo cierpi z powodu tej wszechobecnej pustki. Po pewnym czasie chłopak poznał dziewczynę, Monikę. Zakochał się i był przekonany, że to właśnie ten związek, miłość i bliskość drugiej osoby wreszcie pozwolą mu pokonać samotność. Czuł, że znalazł właściwe rozwiązanie i że jego poszukiwania dobiegły końca. Z czasem pobrali się, tworząc szczęśliwy związek. Minęło kilka lat. Rafał, już teraz głowa rodziny, ponownie spotkał jogina. Starzec zapytał go: no i jak? Jak teraz? Czy znalazłeś ukojenie? Mężczyzna odpowiedział ze smutkiem: Wciąż, wciąż czuję się samotny. Cały czas ta pustka jest ze mną. Dodał też, że czuje się przez los oszukany. Wcześniej był pewien, że miłość z ukochaną osobą powinna była załatwić sprawę raz na zawsze, ale ku jego zaskoczeniu tak się nie stało. Jogin, słysząc to, wcale się nie zdziwił. Spojrzał na Rafała ze współczuciem i powiedział spokojnym głosem: Mój drogi, wewnątrz ludzkiego serca istnieje przestrzeń przeznaczona na życie duchowe. Tego miejsca nic, co materialne, nie jest w stanie wypełnić. Szukałeś na zewnątrz, podczas gdy tak naprawdę trzeba szukać wewnątrz siebie. Duchowe światło i miłość, duchowy związek z duszą najwyższą istnieją w tobie. Ale trzeba na nowo rozpalić ogień tej miłości. Rafał stał przez chwilę w milczeniu, wpatrując się w dal. Nie tylko zrozumiał, ale też poczuł, że jego podróż dopiero się zaczyna.